O! Dzień dobry, panie sąsiedzie!
Dzień dobry, pani sąsiadko.
Sprawę mam.
Nie mogę teraz, żona w domu, motherfucker.
Co sąsiad tu robi?
Albo pakuję się na wyjazd tutaj na ogrodzie, wyciągnąłem walizkę, żeby się popakować na wyjazd do tego, do Niechorza, na wczasy jadę. Tu mi się ogródek pozapełniał ludzi jakiś, żona zrobiła open day i dni otwarte i teraz ludzie chodzą tu, walizki mi oglądają na podwórku moim. No.
To są wszystkie rzeczy, które sąsiad zabiera na wczasy?
To jest bielizna Zofii. Ona jej nie nosi, ona ją kolekcjonuje. No. I ma takie, że Bułgarii ma i takie różne ma. O Tiffany, tutaj ma od Tiffany, tutaj śniadanie jadła. Także, no. Pakujemy się i do Niechorza zaraz, tak.
Szaleństwo! A może mi jeszcze sąsiad przejść od słowa do słowa?
Oczywiście.
Alfabet i dom.
Alfabet i dom?
Tak.
No to już mówię, alfabet A, B, C, dom. <laughs>
Dziękuję, sąsiedzie.
To ja dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia. Mam autobus do ogrodu.
Wait till you see me try to find sunglasses.
To nie ten.